Wyszli więc i wsiedli do łodzi, ale tej nocy nic nie złowili. Jezus rzekł do nich: zarzućcie sieć po prawej stronie, a znajdziecie. Zarzucili więc i z powodu mnóstwa ryb nie mogli jej wyciągnąć. Rybacy, którzy mieli stać się uczniami Jezusa, przez całą noc nie złowili ani jednej ryby. Wtedy pojawia się Jezus i każe im ponownie zarzucić sieci, ale tym razem na prawą stronę, czyli przeciwną. Piotr posłuchał głosu Jezusa i zarzucił sieci zgodnie z instrukcją. Tam, gdzie chwilę wcześniej woda była zupełnie pusta, sieci prawie pękały z powodu ogromnej ilości złowionych ryb. Rybak łowiący bezowocnie całą noc symbolizuje usilne starania człowieka będące wysiłkiem i walką, które czyni w swojej ignorancji, aby zrealizować swoje pragnienia tylko po to, by ostatecznie stwierdzić, że wszystkie te starania są bezowocne. Kiedy odkryje swoją świadomość bycia Jezusem i posłucha Jego głosu, pozwoli pokierować swoim połowem, staraniami, postąpi zgodnie z prawem, będzie poszukiwał tylko w świadomości, a nie w regułach świata fizycznego rzeczy, których pragnie. Gdy je tam już odnajdzie, będzie pewien, że zostaną one przejawione w świecie formy. Ci, którzy mieli przyjemność wędkowania, wiedzą, jakie to ekscytujące uczucie, gdy poczuje się rybę na haczyku. Złapanie ryby poprzedza zabawa z nią, a ta zabawa z kolei kończy się wyłowieniem ryby z wody. Coś podobnego dzieje się w świadomości człowieka, gdy wędkuje w poszukiwaniu właściwej dla siebie drogi. Wędkarze wiedzą, że jeśli chcą złapać duże ryby, muszą łowić w głębokich wodach. Jeśli zatem chcesz osiągnąć dużą jakość życia, musisz pozostawić za sobą płytkie wody usiane rafami oraz przeszkodami i wypłynąć na głębokie, błękitne wody, gdzie żyją wielkie okazy. Aby złapać wysoką jakość życia, musisz wejść w głębsze i swobodniejsze stany świadomości. Tylko w głębinach odnajdziesz wielkie życiowe manifestacje. Oto prosty przepis na udane wędkowanie. Najpierw podejmij stanowczą decyzję, co chcesz wyrazić lub zdobyć. To jest kluczowy moment. Musisz dokładnie wiedzieć, czego chcesz od życia, zanim będziesz mógł to złowić. Po podjęciu decyzji odwróć uwagę od świata zmysłowego, od problemu i skoncentruj się na byciu poprzez spokojne powtarzanie, ale z wczuwaniem się w wibrację słowa jestem. Gdy twoja uwaga zostanie odwrócona od świata i skupiona na jestem, tak, że cudownie zanurzysz się w poczuciu bycia, doświadczysz, jak odpuszczasz to, co zakotwiczało ciebie na mieliźnie twojego problemu i bez wysiłku wypłyniesz na głębię.
Fenomen towarzyszący temu działaniu to uczucie rozszerzania mentalnego. Doświadczasz wznoszenia i rozszerzania w sobie, jakbyś naprawdę rósł. Nie bój się tego, ponieważ nie umrzesz dla niczego innego, jak tylko dla swoich ograniczeń. A twoje ograniczenia umrą, gdy oddalisz od nich swoją uwagę i myśli, ponieważ istnieją tylko w twojej świadomości. W tej głębokiej lub rozszerzonej świadomości poczujesz się potężną, pulsującą mocą, głęboką i rytmiczną jak ocean. To odczucie rozszerzania jest sygnałem, że znalazłeś się na głębokich, błękitnych wodach, gdzie pływają duże ryby, duże pragnienia. Załóżmy, że rybami, które postanowiłeś złowić, są zdrowie i wolność emocjonalna oraz finansowa. Zacznij więc wędkować w tej bezkształtnej, pulsującej głębi swojego wnętrza, szukając uprag- upragnionych cech lub stanów świadomości, mówiąc: jestem zdrowy, jestem wolny. Powtarzaj te twierdzenie i odczuwaj, że w istocie jesteś zdrowy i wolny, aż przekonanie, że taki jesteś, w pełni cię ogarnie. Gdy doświadczysz tego przekonania w sobie, wszystkie wątpliwości znikną, a ty poczujesz się wolny od ograniczeń przeszłości. To jest ten moment, w którym wiesz, że złowiłeś te ryby. Radość, która rozprzestrzenia się przez całe twoje istnienie, gdy czujesz, że jesteś już tym, czym zapragnąłeś być, jest równa ekscytacji wędkarza, gdy złapie wspaniałą rybę. Teraz nadchodzi czas na zabawę z rybą, powrót do świata zmysłowego. Gdy otworzysz oczy na świat dookoła siebie, przekonanie i świadomość, że jesteś zdrowy i wolny, powinny być w tobie tak zakotwiczone, że całe twoje jestestwo wibruje w podekscytowaniu. Następnie, gdy przechodzisz przez konieczny czas, który zajmie tym stanom zdrowiu i wolności przybranie ciała, poczujesz uniesienie, wiedząc, że niedługo to, czego nikt jeszcze nie widzi, ale ty już czujesz i wiesz, że tym jesteś, jest już złowione. W momencie, gdy się tego nie spodziewasz, jeśli wiernie podążysz w swojej świadomości, zaczniesz wyrażać i posiadać to, czego jesteś świadomy, czym jesteś i co posiadasz, doświadczając jak wędkarz radości z wyłowienia wielkiej ryby. Teraz wstań z kanapy i wyrusz na połów pełni życia, zarzucając swoje sieci na prawą stronę, na przeciwną stronę niż dotychczas.